Wczoraj rozpoczęliśmy akcję Wkurzeni na Kościół. Oczywiście chodzi o Kościół rzymskokatolicki, bo on tak zmonopolizował życie duchowe czy religijne Polaków, że Kościół jest synonimem Kościoła katolickiego. Mówię niestety, ponieważ Kościół katolicki z Bogiem i z prawdą nie ma wiele wspólnego. Więcej oczywiście w tej ulotce, także na stronie akcji Wkurzeni na Kościół, na Facebooku, Instagramie, Twitterze, YouTubie i tak dalej. Ale chciałem, żebyście mieli świadomość, że to, co się dzieje dzisiaj, oczywiście na wielką skalę, bo obrzydliwość, grzechy Kościoła katolickiego wychodzą na jaw, a nie da się już ich ukryć, tak jak w firmie Kler, że ma się znajomych redaktorów naczelnych i nic nie wypłynie. Jest internet, wiele rzeczy, nawet wbrew woli decydentów medialnych, polityków, wychodzą na wierzch i będą dzięki Bogu jeszcze wychodziły. Ale żebyście nie myśleli, że to jest specyfika naszych czasów, otwórzcie sobie proszę list do Rzymian, drugi rozdział. Apostoł Paweł mówi o swoich czasach i mówi o ludziach religijnych, o przywódcach religijnych, o fanatykach religijnych swoich czasów, którzy mieli gęby albo ryje pełne frazesów o Bogu, którzy mówili przykazania, którzy pouczali lud, chociaż ich życie było zaprzeczeniem prawdy Bożej, zaprzeczeniem moralności Bożej i zaprzeczeniem mocy Bożej. Byli obłudnikami, religijnymi obłudnikami. To jest najgorszy rodzaj ludzi, jeśli chodzi o odstraszanie innych od Boga. I to apostoł Paweł powiedział w liście do Rzymian. Albowiem z waszej winy, jak napisano, poganie bluźnią imieniu Bożemu. Z waszej winy, obłudnicy religijni. Dzisiaj młode pokolenie masowo odchodzi od Boga. Chcemy to zatrzymać. Stąd akcja Wkurzeni na Kościół.